3 i 4 września w Arenie Legionowo został rozegrany turniej piłki ręcznej o Puchar Starosty Legionowskiego. Obok gospodarzy drugoligowego KPR Legionowo w turnieju wystąpiły trzy drużyny z pierwszej ligi: Wisła II Płock, Zepter AZS Uniwersytet Warszawski oraz AZS Biała Podlaska. Ekipa trenera Tomasza Porzezińskiego do tegorocznych rozgrywek przystąpi wzmocniona kilkoma zawodnikami z wyższych lig.
Przyszli chłopcy, którzy mają już doświadczenie i z ekstraklasy, tak jak Kamil Ciok, i z pierwszej ligi, tak jak Przemek Smołuch, Maciek Krawiecki, Adam Królak, Andrzej Kijek w bramce, który no może w tej chwili jeszcze nie do końca błyszczy, ponieważ no brakuje mu takiego treningu specjalistycznego. No ale tak jak widać, no zaczyna się zmieniać jakość gry tego zespołu.
Zmienia się na lepsze, co mogli zobaczyć kibice podczas sobotnich i niedzielnych spotkań. W swoim pierwszym sobotnim meczu legionowianie zmierzyli się z AZS-em Biała Podlaska. Mecz był bardzo zacięty, a pierwszoplanowe role w tym spotkaniu odgrywali bramkarze obydwu drużyn, którzy popisywali się wieloma skutecznymi interwencjami. Gospodarze okazali się jednak skuteczniejsi i pokonali faworytów 24-20.
Kończyliśmy ligę meczem z AZS-em Biała Podlaska. Przegraliśmy jedną bramką, jak wszyscy pewnie pamiętają, dość nieszczęśliwie, bo w ostatnich sekundach. Nadszedł czas na rewanż. No i udało nam się wreszcie zrewanżować naszym kolegom z Białej, no z czego tylko należy się cieszyć.
W drugim meczu z Wisłą II Płock było już znacznie trudniej, głównie z powodu bardzo ostrej gry. Wisła wygrała 33-30, a gospodarze zostali mocno porozbijani. Między innymi Kamil Ciok z podejrzeniem złamania żebra pojechał do szpitala, gdzie w poniedziałek ma przejść dokładniejsze badania. Do ostatniego meczu z Cepterem Uniwersytet Warszawski KPR Legionowo przystąpił bardzo osłabiony. Mimo to gospodarze długo toczyli wyrównany bój z rywalami. Ostatecznie Cepter wygrał 28-23 i z kompletem zwycięstw wygrał legionowski turniej. Drugie miejsce zajęła Wisła, KPR Legionowo trzecie, a AZS AWF Biała Podlaska czwarte miejsce. Mecze z pierwszoligowcami pokazały, że klub z Legionowa będzie liczył się w walce o awans. KPR jest zresztą typowany przez fachowców, oczywiście obok AZS-u Uniwersytetu Łódzkiego Politechniki Łódzkiej, jako główny faworyt drugiej ligi. Już w pierwszej kolejce 1 września właśnie te dwie drużyny spotkają się w Łodzi.
Spotykamy się z zespołem HKS-u, który prowadzi mój przyjaciel. No nie ukrywamy, że nie jest to dla nas i dla mnie, i dla Tomka sytuacja komfortowa, ponieważ wiadomo, że jest to mecz, który może w przyszłości decydować o rozdziale miejsc w tabeli. No ale cóż, no takie jest życie.
Przed startem ligi 17 i 18 września KPR Legionowo wystąpi w turnieju towarzyskim w Ostrołęce.